Dobry moi drodzy, witam na czytaniu z okazji pełni Księżyca w Lwie z ciekawym aspektem kwadratury w Uranie, więc może być zaskakująco, tak powiem najdelikatniej, ale zobaczmy. Wybieramy jeden, dwa. Te karty chciały wypaść. Ja zupełnie na początku przeczytam też, co one chcą powiedzieć i będziemy dobierać tutaj karty. I czytamy. Dla jedynek, zobaczcie, piękna, piękna karta z delfinkiem. To są trudności, to są wyzwania, ale ta karta mówi, że żeby zobaczyć prezenty w tych napotkanych wyzwaniach. I wyciszenie może uczyć, ale największe lekcje przyjmuje się podczas sztormów. Przesłanie jest takie: dzisiaj będę pamiętać zwycięstwa w moim życiu, a nie porażki. Wiem, że wzrost jest wynikiem przeciwności losu. Jestem silniejszy, silniejsza nie dlatego, że upadam, ale dlatego, że mogę powstać. Dziękuję za burzę życia i wiem, że po niej nadejdzie słońce. No piękne przesłanie. Jezus, podpalę tu coś. E, kolor czakry korony, e, kolor y, uzdrawiania, tak? Zobaczmy, jakie energie, jakie przesłania jeszcze tutaj chcą się pokazać dla Was. Co ja mam Wam powiedzieć odnośnie tej energii pełni księżyca, co przychodzi, co nadchodzi, co jest ważne. Zaraz zobaczymy. Dla jedynek, <laughs> super, słuchajcie, i w tych trudnościach jest nadzieja, i w tych trudnościach jest rozwiązywanie tematu, i w tych trudnościach jest cel, ale to nie tylko. Dla jednych jest to po prostu koniec już trudności. To już jest temat, w których jest uwolnienie, w którym jest e, teraz pokazana misja, kierunek, zwycięstwo, dobro, radość, szczęście, powodzenie, przebłysk, olśnienie, e, temat wyzwolenia tutaj duszy. Tu jest też e, gdzieś e, wyrównanie karmy, tak? Tutaj mogą przychodzić, zobaczcie, sytuacje, w których e, zaczyna się odmieniać los. Tu jest karta, mówi zaufaj. Wszystko idzie po jakby ku celu, po dobrej ścieżce, właściwymi torami, więc się nie lękaj. Jest ochrona z góry. Twoja dusza wie, o co tu chodzi. Twoja dusza. Ty jako człowiek możesz nie wiedzieć, ale twoja dusza wie. I faktycznie są tematy, które dla niektórych się kończą, jakieś trudności, jakieś rzeczy z przeszłości, które już odchodzą, gdzieś, gdzie byliście mo- może bezsilni, nie widzieliście kierunku, nie widzieliście nadziei, To odchodzi, tak, tak jak Wy macie też odejść od pewnych rzeczy, bo zobaczcie, co się szykuje. Szykuje się energia dobrobytu, szykuje się energia urodzaju, szykuje się energia królewska, czyli panuje nad różnymi tematami, panuje nad materią, panuje nad swoim życiem, panuje nad codziennością, tak? Nad wszelkimi dobrami i błogosławieństwami, które chcą do mnie przyjść. Wygrywam. Dzięki czemu? Dzięki sile, dzięki wytrwałości, dzięki cierpliwości, dzięki um, postawianiu granic, dzięki obronie swoich racji, przekonań, swojej prawdy, swojej jakby sprawiedliwości, tak? Tutaj też jest, powiedz, nie daję dalej wejść już y, temu, co przeciążało, temu, co od, y, odgradzało mnie y, szybą od różnych y, możliwości. Y, odchodzę i y, daję koniec pewnym cierpieniom, stratom, przeciążeniom. Nie noszę już swoich obciążeń, e, przepraszam, no swoich też, ale przede wszystkim cudzych. Nie daję się tutaj wmanewrować w różne sprawy. Proszę, mam moc, panuję, jestem, jestem w mocy, jestem w energii działania, jestem w energii skuteczności i zaczynam nowy temat. Z miłością, z zaufaniem odradzam się. Odradzam się. Coś pięknego. Tak? Super. I jeszcze y, anielskie przesłanie dla jedynek. Anielskie przesłanie. Nowy moment, miłość, nowe rzeczy. Proszę. Prawo przyciągania jeszcze dostaliście. Zobaczcie, jak ładnie. I prawo przyciągania mówi, muszę bliżej, słuchajcie, zaraz Wam pokażę. Każda myśl jest inwestycją, która natychmiast procentuje, więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swych myśli i napełniania ich miłością. Dosłownie, tu jest miłość, a tu jest ta moc przyciągania. Spokojem i harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. Tak, i tu macie, zobaczcie, korona, macie tutaj spotkanie z absolutem, z czerpaniem z mądrości, opieką sił wyższych, słuchaniem Waszych próśb i modlitw. Więc zachęcają, nic dodać, nic ująć. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję. I zapraszam dwójki. Zapraszam dwójeczki, zobaczymy, co Wy macie.
Dwójeczki. Siła. Zobaczcie, siła. Cudownie. Piękny, biały niedźwiedź. To jest też magiczny symbol. Cudownie. E, tutaj jest e, czakra trzeciego oka, słuchajcie. Tu jest moc intuicji. Tu jest moc wglądu, ale też inteligencji, bystrości, wiedzy. I teraz co mówi tutaj e, ten przekaz? Jesteś odważny, odważna, wytrwasz, znajdź swoje centrum mocy, bo je masz. Dzisiaj spojrzę w siebie i uświadomię sobie, że mam całą odwagę i siłę, której potrzebuję w każdej sytuacji. Będę bronił, broniła tego, w co wierzę, nawet jeśli oznacza to stać samotnie. Będę miły, prawdziwy, miłosierny, hojny i uczciwy wobec siebie i innych, bo to będzie trwać. Jestem potężną, wieczną istotą w mojej podróży przez wieczność i nie będę się lękać. Niesamowite. Zobaczmy, co dalej. Co ma przynieść ta pełnia? Jakie przesłania? Jakie tematy? Jakie wskazówki? Dla dwójek poproszę. Jakie tematy? Jejuś, pięknie. Nowego początki. Jedynki też miały rozpocząć od nowa, a wy zaczynacie właśnie. Siła to jest wiara, zaufanie. Czasami dziecięca naiwność, by pójść gdzieś, gdzie jest nieznane. Ale pójść, zaryzykować. To jest ta odwaga do ryzyka, pójść nową ścieżkę, inną ścieżką, ścieżką nieznaną, tak? Tu są też pewne tematy, które mogą być związane z dziećmi, o dzieciach, tak? Też siła wytrwania w tym, żeby, nie wiem, uporać się z różnymi tematami. U każdego to będzie coś innego w tej kwestii. To jest też tutaj jakby rozpoczęcie nowego cyklu, ustanowienie siebie na nowo gdzieś, wzrost, rozpoczęcie. Czego ma jeszcze dotyczyć? Proszę, słuchajcie, są, jest wsparcie. Wsparcie, świętowanie, nowe środowiska, nowe społeczności, nowe miejsca, przeprowadzki, zmiany, nowe sposoby zarabiania, nowe przyjaźnie, nowe związki. Tu jest pojawienie się zupełnie też nowego człowieka, nowej duszy, jak najbardziej tak. Tutaj, słuchajcie, są, będą przychodzić do Was też wiadomości, informacje, które będą, <laughs> zobaczcie, znowu ta sama karta, pomimo tasowania, też siła, siła podbija siłę. Będzie dawała energię, moc, prawdę, zwycięstwo.
E, będzie e, kwestia panowania i nagrody za cierpliwość. Proszę. Energia też wzrostu, uzdrowienia, ozdrowienia, odnowienia, rekonwalescencji, e, temat rodu, e, powiększania rodu, e, wszystko, co z rodem może się wiązać, wszystko to, co było gdzieś pod powierzchnią, gdzieś było może też ukrywane, gdzieś było zafałszowane w Was i na zewnątrz Was. Będziecie nad tym panować. Będziecie, też mamy energię zwycięstwa kolejną. Będziecie wreszcie, yy, jeżeli wcześniej, słuchajcie, były, nie wiem, różne sądowe sprawy, byliście gdzieś też w jakichś sytuacjach okłamywani, oszukiwani, szkalowani, było robione coś za waszymi plecami, co nie było dobre, co nie było e, miłe e, i tak dalej, wiecie, niesprawiedliwe po prostu, e, uciążliwe. Jest nad tym wreszcie e, temat panowania, zwycięstwa, jest temat protekcji, wsparcia, pomocy, jest konkret, jest strategia, jest moc, są, są tematy zakończenia transformacji i zmiany. Proszę, zakończenia, transformacji, zmiany. E, zmiany oczywiście najlepsze, na lepsze, która ma powodować co? Bezpieczeństwo, stabilność, e, nowy próg, że tak powiem, czyli, czyli to bezpieczeństwo, tak? Bezpieczeństwo, które jest i wewnątrz Was, i na zewnątrz. I to wszystko ma doprowadzić do szczęścia, pomyślności, radowania się wreszcie z życia, możli- otworzenia drzwi na możliwości, ale to Wy musicie w tym też uczestniczyć. Wy, dzięki właśnie zaufaniu sobie, swoją moc sprawczą, w swoje metody, w swoje zmianę też, na przykład nawyków, zmianę myślenia, podejścia, na przykład do zdrowia, podejścia do, do pieniądza, podejścia do miłości, do różnych aspektów, tak? Nowe fundamenty, nowe schematy, nowe wzorce. I zobaczcie, warto, bo jest energia zwycięstwa, bo jest energia radości, bo jest energia zadowolenia, cieszenia się po prostu tutaj i już nie trzeba e, się przyczajać, bać się, nie wiem, lękać e, po prostu różnych tematów, tylko No i dzięki Wam i z zewnątrz różnym tematom, też może mądrym ludziom i tym, którzy będą do Was przybywać, będziecie ich spotykać, e, po prostu rozwiniecie y, skrzydła w różnych tematach. Coś się ziści, coś się uda, nawet cuda. Tylko mówię, trzeba włożyć tą energię, zaufać. Co od aniołów? Ha, patrzcie, zauważ znaki, zauważaj znaki, tak? I mogą już wcześniej do Was przychodzić różne tematy. Słuchajcie, liczby, symbole, sny, e, znaki z ciała, wszystko ważne. Tak, to niebiosa zesłają Ci różne znaki. Na Twojej drodze zostawiamy dla Ciebie pióra, monety, inne rzeczy, które mają przypominać Ci, że Cię kochamy i że nigdy nie jesteś sam. Macie też tu do ochrony przodków, oni się pokazali. No, też jest pokazane z rodu. Przodkowie z rodu. Palcie świece, poproście o wsparcie, o kierunki, niech będą Was wskazywane. Wyrażajcie też swoją wdzięczność. Pozdrawiam serdecznie. Papa.